Jak wyglądałoby życie bez emocji? Suma życiowych doświadczeń z pewnością tka twój gobelin życia. Jednak to doświadczane emocje przydają tej tkaninie barw. Spróbuj sobie przez moment wyobrazić rzeczywistość, w której nie ma miejsca na emocje. Nie ma radości, nie istnieje poczucie szczęścia ani rozkoszy, brak empatii czy życzliwości. Nikt nie doświadcza miłości. Wszystkiego rodzaju pozytywne uczucia to fikcja. Z drugiej strony, na tak beznamiętnej planecie nie ma też emocji negatywnych. Nie ma żalu, złości, przygnębienia ani rozpaczy. Egzystowanie w takiej rzeczywistości trudno w zasadzie nazwać życiem. To raczej wegetacja. Bez szansy na odczuwanie emocji, żywot sprowadza się do szarej, mechanicznej rutyny, od kołyski aż po grób. Człowiek to istota emocjonalna i całe szczęście. Bądźmy wdzięczni, że życie bez emocji nie jest naszym udziałem. Oczywiście bagaż emocji potrafi dać się we znaki. Przypuszczam, że jak każdy borykałeś się kiedyś z emocjami, których wolałbyś nie doświadczać. Znakomita większość z nas przeżywa w życiu gorsze momenty. Ty też prawdopodobnie przez takie przechodziłeś. Chwile, gdy górę biorą niepokój, rozpacz, napady złości, frustracja czy strach. Niewykluczone, że przez dłuższy czas byłeś pogrążony w smutku, prześladowała cię depresja, małe poczucie wartości, brak nadziei czy inna z szerokiego spektrum negatywnych emocji. Być może nie zdajesz sobie sprawy z tego, ale doświadczone przez ciebie negatywne emocje, nawet jeśli w teorii należą już do przeszłości, w praktyce mogą przyczyniać się do problemów tu i teraz. Tak, niektóre z twoich dawnych doświadczeń nadal na ciebie wpływają. W sposób subtelny, a jednak wybitnie niekorzystny. Metoda kodu emocji odnosi się właśnie do tego problemu. Pozwala odnaleźć te zablokowane w ciele przeszłe odczucia i uwolnić je raz na zawsze. W wielu przypadkach przyczyn cierpienia faktycznie można upatrywać w negatywnych emocjonalnych energiach zatrzymanych w ciele. Kod emocji to prosta, a jednocześnie skuteczna metoda identyfikowania, lokalizowania i uwalniania takich uwięzionych sił.
Wielu ludzi przeszło już pozytywne zmiany płynące z jej stosowania. Wraz z uwolnieniem zablokowanych emocji poprawiła się jakość ich życia, są zdrowsi i szczęśliwsi. To logiczne i zrozumiałe, gdyż nawet jedna uwięziona emocja może prowadzić do problemów zdrowotnych, zarówno natury fizycznej, jak i emocjonalnej. Poniższe przykłady z życia obrazują, w jaki sposób uwolnienie emocjonalnej energii za pomocą kodu emocji może owocować szybką, a także zaskakująco znaczącą poprawą fizycznego i mentalnego samopoczucia oraz zdrowia. Obezwładniający ból biodra ustąpił tak, że Alison była w stanie zatańczyć swoją partię w przedstawieniu jeszcze tego samego wieczoru. Lindę przestały dręczyć uporczywe myśli samobójcze. Ciągły niepokój towarzyszący Jennifer nareszcie odpuścił, a kobieta w końcu poczuła pewność siebie, której tak bardzo pragnęła i potrzebowała. Po raz pierwszy w życiu Lori poczuła miłość płynącą od Boga. Cheryl nareszcie uwolniła złość do byłego męża i zbudowała wspaniały, pełny miłości związek z nowym partnerem. Po wielu nieudanych próbach Julia w końcu zdała egzaminy i to z doskonałym wynikiem. Ból w stopie ustąpił i Larry przestał kuleć. Zniknęły objawy alergii u koni. Po 2 latach Neil w końcu uporał się z rozgoryczeniem wobec swojej przełożonej. Jolanda wygrała wieloletnią walkę z nadwagą. Joan w ciągu tygodnia wyleczyła się z bulimii. Tomowi poprawił się wzrok. Jimmy przestał odczuwać dojmujący ból w barku. Mindy pozbyła się zespołu cieśni nadgarstka. Konsultowany wcześniej z 3 specjalistami ból w kolanie Sandy błyskawicznie ustąpił. Koszmary senne trapiące Carol przeszło 30 lat zniknęły na dobre. Byłem świadkiem wszystkich tych i wielu innych sytuacji. Przez lata praktyki i nauczania widziałem niezliczone przykłady, zdawałoby się cudownych powrotów do zdrowia, takich jak te wymienione powyżej. Za sprawą prostego uwolnienia uwięzionych emocji metodą, którą pragnę zaprezentować. Napisałem tę książkę, aby nauczyć Cię, jak odnajdować i uwalniać zablokowane emocje u siebie, ale również u innych. Nie ma znaczenia, czy jesteś lekarzem, rybakiem, gospodynią domową czy nastolatkiem. Kodu emocji może nauczyć się każdy. To bardzo proste. Wszyscy możemy opanować tę sztukę i nauczyć się wyswobodzenia z bardzo realnych i niezmiernie szkodliwych skutków blokad emocjonalnych.
Czym są emocje? Różnorodne emocje towarzyszą człowiekowi nieustannie, przez całe życie. Wszystkie te odczucia służą określonemu celowi. Stanowią środki wyrazu, za pomocą których ludzkie ciało, wyższa świadomość i boska energia komunikują się z tobą, ukierunkowując cię i motywując do działania. Negatywne emocje, choć niejednokrotnie trudne lub bolesne, są także potrzebne i wartościowe. Doświadcza ich każdy z nas, czasem wręcz w postaci skrajnej. To normalna, integralna część ludzkiej egzystencji. Emocje nie biorą się znikąd. Organizm człowieka tworzy je na podstawie dwóch zmiennych: bieżących doświadczeń oraz informacji na temat wcześniejszych przeżyć, które przechowywane są w ciele i umyśle. Nie ma więc zatem znaczenia, czy odczuwasz radość czy wstyd. W obu przypadkach odczucia te pochodzą z głębi twojego wnętrza i jest ku temu powód. Z jakiej materii zbudowane są emocje? W dalszej części książki poświęcę temu zagadnieniu więcej uwagi. Na razie powiem jedynie, że w uproszczeniu emocje są wibracjami czystej energii. Każda emocja ma swoją własną, niepowtarzalną częstotliwość drgań. Wszystko we wszechświecie jest formą energii i emocje nie stanowią pod tym względem wyjątku. Prawa fizyki kwantowej dowodzą, że energie wzajemnie na siebie oddziaływują. Znajdujemy się więc pod nieustannym wpływem emocji, bo ludzkie ciało również stanowi formę energii. Ta prosta zależność sprawia, że emocje w potężny sposób oddziałują na człowieka na poziomie mentalnym, emocjonalnym i fizycznym. Doświadczanie emocji w pigułce. Doświadczanie emocji przebiega trzyetapowo. W pierwszej kolejności ciało wytwarza wibracje danej emocji. Następnie zaczynasz odczuwać emocje, a wraz z nią przychodzą towarzyszące myśli i doznania fizyczne. W kolejnym kroku, zazwyczaj po kilku sekundach lub minutach, jesteś gotów zostawić daną emocję za sobą, nie przywiązując się do niej. Ten ostatni etap nosi miano przetwarzania i jeśli przebiega prawidłowo, całościowe doświadczenie emocjonalne odchodzi, nie powodując żadnych negatywnych konsekwencji. Jeżeli natomiast drugie lub trzecie stadium całego procesu zostanie zakłócone, doświadczenie jest niekompletne, a w rezultacie energia emocji może zostać w ciele uwięziona.
Nie mamy jeszcze pełnej jasności, co dokładnie sprawia, że proces przetwarzania emocji zostaje zaburzony. Dotychczasowa analiza sugeruje, że im gwałtowniejsza i bardziej przytłaczająca emocja, tym większe prawdopodobieństwo jej zablokowania. Niewykluczone, że istnieją też inne powody. Słabość organizmu lub liczne dawne emocje o podobnych wibracjach już wcześniej zatrzymane w ciele. Ten temat omówię szczegółowo w dalszej części książki. Czym jest uwięziona emocja? Choć większość z nas szczerze pragnie puścić w niepamięć przykre momenty, z którymi borykała się w przeszłości, takie trudne doświadczenia mogą wywierać wpływ na teraźniejsze życie, a to za sprawą uwięzionych emocji. W niektórych przypadkach jesteśmy w stanie przywołać w pamięci konkretne traumatyczne zdarzenia, kiedy indziej nie jesteśmy ich świadomi. W praktyce nie ma znaczenia, czy świadomie pamiętasz bolesne wydarzenie, czy też nie. Możesz mieć pewność, że twój podświadomy umysł pamięta wszystko. Metoda kodu emocji pozwala dotrzeć do tych informacji. Osoby po wstrząsających przejściach niejednokrotnie wypierają z pamięci całe lata, a zapytane o ówczesne przeżycia twierdzą, że nie są w stanie sobie nic z tego przykrego okresu przypomnieć. Metoda kodu emocji działa, ponieważ pozwala całkowicie ominąć racjonalny, świadomy umysł i dotrzeć do zablokowanej emocji z poziomu podświadomości. Za każdym razem, gdy zatrzymujesz w sobie emocje, grzęźniesz w traumatycznym doświadczeniu, które ją wywołało. I tak zamiast zostawić za sobą chwilę złości, żalu czy nawet przygnębienia, zachowujesz w ciele negatywną energię danej emocji, potencjalnie fundując sobie potężną dawkę stresu fizycznego i psychicznego. Większość z nas z zaskoczeniem odkrywa, iż ciężar emocjonalnego bagażu jest bardziej materialny i rzeczywisty niż można by przypuszczać. W praktyce uwięzione emocje składają się z precyzyjnie zdefiniowanych energii o konkretnych kształtach i formach, a choć niewidoczne dla oczu, energie te są jak najbardziej rzeczywiste. Rozgoryczenie Neila. Historia kanadyjskiego nauczyciela obrazuje, w jaki sposób trudna sytuacja może skutkować zablokowaniem emocji w ciele i wywierać długotrwały, negatywny wpływ na jakość życia.
Przed laty, gdy jeszcze uczyłem w szkole, miałem niełatwe relacje z dyrektorką placówki. Choćby nie wiem, co się działo, nie byliśmy w stanie dojść do porozumienia. Praktycznie od samego początku każdy temat rozmowy stanowił przyczynek do sporu. Przełożona była mściwa i okrutna, a jej zachowanie toksyczne pod każdym możliwym względem. Ostatecznie jakoś w styczniu sytuacja mnie przerosła. Postanowiłem się wycofać. Byłem u kresu wytrzymałości. Poszedłem więc do lekarza i od razu dostałem zwolnienie lekarskie z powodów zdrowotnych na tle nerwowym. Lekarz kazał mi zrobić sobie przerwę, by dojść do siebie i zebrać siły. Po 3 miesiącach wróciłem do pracy z czystą kartą, ale też zaleceniem lekarskim, by nie wchodzić w tę samą zależność z toksyczną szefową. Niestety uczucie rozgoryczenia oraz niesmak kojarzony z dyrektorką i całą tą sytuacją nigdy nie odeszły. Nachodziły mnie raz po raz, wywołując stres i rozdrażnienie. Wracałem myślami do przeszłych zdarzeń, rozważałem, czułem, że podnosi mi się ciśnienie i wzbiera we mnie złość, że buduje się opór na myśl o tym, jak mnie potraktowano. Nie mogłem pogodzić się z faktem, iż nikt nigdy nie podjął żadnych kroków dyscyplinarnych wobec osoby winnej przewinień i nękania nauczycieli, którzy nie zgadzali się z jej polityką prowadzenia szkoły. Tak było przez 2 lata. W nocy nie mogłem spać, bo negatywne emocje, które w sobie kumulowałem, kompletnie rozregulowały mój organizm. W końcu przy okazji podróży do południowej Kalifornii trafiłem do kliniki doktora Brada Nelsona. Ten uwolnił uczucie rozgoryczenia, a kiedy to zrobił, poczułem, naprawdę poczułem, że coś opuszcza moje ciało. Od tamtego momentu, choć nadal nie lubię tej kobiety, nie chowam w sobie negatywnych uczuć. Odeszło napięcie, podwyższone ciśnienie, gniew, rozgoryczenie i opór, które na dobrych kilka lat zdominowały moje życie. To jest właśnie moja historia. Przykład odblokowania emocjonalnych barier dzięki metodzie kodu emocji, którą praktykuje dr Brad.